Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie, kochane, w poniedziałek o godzinie jedenastej, już po raz piętnasty, proszę, już piętnasty odcinek, robi się naprawdę coraz więcej materiałów dostępnych również na YouTubie. Pamiętajcie, że jeżeli nie możecie być na żywo, to wszystkie te odcinki zachowują się tutaj na, na naszym, na moim fanpage'u Jak być szczęśliwą myszką, ale również no, są dostępne na YouTubie, na kanale Jak być szczęśliwą myszką. Kochane, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Ja nazywam się Justyna Krawczyk, jestem założycielką tej wspaniałej marki Jak być szczęśliwą myszką. A wszystko zaczęło się dziewięć lat temu, kiedy stworzyłam swoją pierwszą markę, swoją pierwszą firmę, Jak być szczęśliwą kobietą, więc no analogicznie, ale troszeczkę z innym tematem, choć wszystko się wiąże i łączy. Powstała jakiś czas temu, parę miesięcy temu tak naprawdę, marka Jak być szczęśliwą myszką. Napisałam kilka książek dla kobiet, Jak być szczęśliwą kobietą, jak jedna mała zmiana może odmienić Twoje życie, ale przyszedł również czas na książkę dla najmłodszych i dla dorosłych. To trochę tak jak z Małym Księciem. Ona jest fascynująca dla nas, dla dorosłych, ale również z niesamowitym przekazem dla dzieci. Książka o tytule Jak być szczęśliwą myszką, myszka odnajduje swój dom, jest do kupienia tutaj na stronie internetowej jak być szczęśliwą myszką kropka p l. Jest absolutnie fantastyczna i cudowna, która przypomina o tym, że każdy z nas i każde nasze dziecko, niezależnie od tego, jakie mamy problemy wychowawcze, z jakimi turbulencjami się mierzymy, jest absolutnym cudem do odkrycia, a nie problemem do naprawienia. Kochane, dziś przychodzę z kolejnym tematem, którym chcę się podzielić, ale również przypomnieć sobie, jak szalenie ważny on jest, jak wzmacniać pozytywne myślenie u dzieci. To jest program Jak być szczęśliwą myszką, zmiany na lepsze, zacznij od siebie po raz piętnasty. Z tym pozytywnym myśleniem ja trochę dzisiaj inaczej do tego podchodzę i trochę inaczej do tego myślę, o, o tym myślę, ponieważ kiedyś myślałam sobie właśnie, że pozytywne myślenie to jest coś, co powinno się mieć, nie wolno marudzić i to jest trochę takie zamiatanie pod dywan w efekcie, w efekcie końcowym, a wszystko to, co jest pod dywanem, po prostu musi wyjść i musi zostać posprzątane, umyte, wyszorowane, czasami trzeba namoczyć przez parę miesięcy, żeby w ogóle coś tam odprysnęło. Ale właśnie pozytywne myślenie mi się właśnie kojarzy z takim myśl pozytywnie, nie marudź, nie opowiadać o problemach, się widzieć we wszystkim coś dobrego i na pewno dużo w tym prawdy jest, natomiast nie zapominajmy o tym, że to, co niepozytywne, zostaje niepozytywne, jeżeli jest problem, to jest problem do jakiegoś rozwiązania, do jakiegoś przemyślenia, być może życie w ten sposób daje nam jakiś sygnał, że być może jesteśmy z, z właściwej drogi i te turbulencje, i te problemy, i to niepozytywne myślenie czasami też po prostu się przydaje. Natomiast ja dzisiaj przychodzę Co prawda jako pedagog z wykształcenia, ale, ale przede wszystkim praktyk od jedenastu lat jako mama, z turbulencjami, wyzwaniami, z dziewczynką, która jest absolutnie dziewczynką wyjątkową, którym kiedyś myśleliśmy, że jest po prostu bardzo problematyczna i w ogóle bardzo trudna. Dzisiaj tak nie myślę, zmieniam to wszystko, nie jest problemem do naprawienia, a cudem do odkrycia w takim kontekście, że dopiero kiedy się pochyliłam, dopiero kiedy zobaczyłam, ile ja mam schematów w swojej głowie, ile ja mam niewłaściwych przekonań i dopiero kiedy uznałam jej odmienność i jej niezwykłość, to zaczęłam odkrywać, w jaki sposób po prostu do niej docierać. Jest to dziewczynka, która ma swoje bolączki, ma swoje stresy, mimo że ma dopiero jedenaście lat, to jednak już jakieś, jakieś historie się wydarzyły, które powodują po prostu nasilony stres przede wszystkim wieczorem. No i jak sobie z tym radzić? Kochane, przychodzę dzisiaj z takim, z takim pomysłem, który jest u nas świeży, bo jest dopiero od kiedy? Od, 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 od zeszłej soboty bodajże, czy od poniedziałku, kiedy to mój mąż, kochany, wracając z rehabilitacji bardzo wcześnie rano, słuchając kolejnego jakiegoś cudownego audiobooka, który nam pomaga rozwijać się i wchodzić na wyżyny swoich możliwości. Wierzę, że to jest po prostu niekończąca się opowieść i droga, którą będziemy sobie już szli przez całe nasze życie, bo to są takie, to, to, to jest taka droga, która pomaga po prostu przy turbulencjach i różnych wyzwaniach. No i przyszedł i zaproponował właśnie takie ćwiczenie, które codziennie rano, które jest wspaniałe, które jest proste, które jest fantastyczne, które ma na celu rozwijanie właśnie takiego pozytywnego myślenia również u, u naszej córki, czyli u najmłodszych naszych dzieciaczków, i polega na tym, że każdy z nas ma taki zeszycik. Te zeszyciki, one się nazywają Księgi Radości. Moja na przykład wygląda tak. Księga Radości. Księga Radości Nataszki wygląda po prostu przecudownie. Tutaj jest Nataszka z misiem. I każdego dnia coś, co sprawia nam radość. Niby nic, ale takie pisanie i rysowanie koncentruje mózg, umysł na czymś, co jest miłe i pozytywne, bo czasami dzieje się w życiu tak, że zbyt dużo jest tego, co jest trudne i co jest negatywne, i żeby trochę przekierunkować nasz umysł i włączyć nasze serce, po prostu dajemy taki bodziec w postaci przypominania sobie, przypominania, rysowania i pisowania, i pisania o tym, co jest rzeczywiście dla nas wartościowe, piękne, miłe i przyjemne. Dzięki temu rozszerzamy tę świadomość, ale również powodujemy, że te wieczory są trochę łagodniejsze, trochę łatwiejsze, ponieważ od samego rana przełączyliśmy umysł na to właśnie pozytywne i miłe myślenie. I wiecie co, kochane, to jest takie naprawdę proste zadanie.
I proste, takie, takie, takie proste przykłady tych, tych przyjemności, ale to jest naprawdę fajne zadanie, przy którym się już relaksujemy i, i tę, te poczucie takiego szczęścia i optymizmu rzeczywiście w nas ciągle rośnie. Przeczytam Wam chociażby jedną, co by tutaj Wam przeczytać? Jedną moją przyjemność, jaką? No dobra. Żeby Wam pokazać, na czym to, na czym to wszystko polega. Na przykład sprzed kilku dni. Moja przyjemność i uczenie się optymizmu. Ogromną radość i takiej uważności sprawiło mi pokazanie Nataszce podwodnego świata. Cieszę się, że i ja mogłam do niego wrócić w tym roku. Kocham tę ciszę pod wodą i słońce, które przenika do wody, oświetlając i kolorując kamienie oraz rybki. Kocham nasze podwodne zdjęcia i wspomnienie niesamowicie ciepłej wody w Chorwacji. Uwielbiam też kolorowe kamienie, które w słoiczku przypominają o tej podróży. Naprawdę są to słoiczki. To jest na przykład ostatni słoiczek, do którego sobie sięgamy i przypominamy, jak było cudownie. To jest mój wpis z mojej Księgi Radości. I tak wygląda rysunek osoby, która po prostu nie umie rysować, ale rysuje jak umie. Dostałam również zgodę Nataszki, żeby Wam przytoczyć jeden jej wpis. Uważam, że to są naprawdę bardzo cenne ćwiczenia, dlatego przychodzę się z Wami dzielić. Nie mogę doczekać się akwaparku w Gdańsku, bo kocham wodę i na zdjęciach i filmach wygląda naprawdę bosko. Dużo zjeżdżalń, dużo jest zjeżdżalń, zjeżdżalń i kocham zjeżdżalnie wodne. Myślę, że będzie super epicko. Najbardziej jestem ciekawa tej zjeżdżalni, która się obraca. I jest narysowana zjeżdżalnia, która się obraca. Tu są jeszcze inne wpisy, zaraz idziemy i robimy kolejny wpis z kolejnego dnia i to są takie drobniutkie rzeczy, kiedyś Wam pokażę, może też przytoczę jakiś wpis tatusia Nataszki, który pokazuje, jakie mamy tak naprawdę wartości i że te narzędzia mamy pod nosem, ale często zapominamy o nich w pędzie życia i w problemach, które i nas dopadają. Mnie również, kochane. Ja też noszę swój bagaż, także nie jesteście tutaj same, ale ja już bardzo serdecznie dziękuję za Waszą obecność, za Waszą uważność, za Wasze również dzielenie się swoimi spostrzeżeniami i udostępnieniami. Dziękuję za Wasze udostępnienia, bo dzięki temu nasza społeczność może rosnąć i dzięki temu również ja uczę się od Was, a bardzo, ale to bardzo tego potrzebuję. Do zobaczenia za tydzień w poniedziałek o jedenastej.